Dzisiaj przed Wami srebrne monety pruskie, monety z okresu Cesarstwa Niemieckiego, czyli z lat 1871 do 1918. Pokażę Wam, jakie monety znajdują się w mojej kolekcji i co dalej planuję z tą kolekcją robić, bo nie ukrywam, że plany są dosyć ambitne. Witam Was na kanale Srebrne Prowokacje. Pamiętajcie, subskrypcja, dzwoneczek, żeby nie ominęły Was kolejne filmy i zapraszam Was na ten materiał. Słuchajcie, o monetach niemieckich na moim kanale nie było już od bardzo dawna. Mam troszeczkę tych monet u siebie, nieraz już je Wam, ale kiedyś pokazywałem, jak sobie posprawdzałem daty zakupów niektórych z tych monet, które widzicie, no to jest mniej więcej 2020 rok, 2021 rok. No także troszeczkę czasu już minęło. One sobie gdzieś tam leżały w pudełku osobno schowane, rzadko kiedy były zestawiane właśnie w taki sposób razem, tak jak tutaj widzicie. No ale stwierdziłem, że trzeba troszeczkę coś z tym zrobić i jakieś decyzje konkretne podjąć. Na ostatnim materiale pokazywałem Wam, że udało mi się skompletować właśnie austro-węgierskie pięciokoronówki i to dla mnie był taki pewne zamknięcie pewnej pobocznej kolekcji, którą sobie gromadziłem. No i właśnie tak się zastanawiałem, co dalej, który temat z tych, które już mam gdzieś u siebie rozgrzebane, pociągnąć dalej. No i troszeczkę przypadkiem miałem okazję być całkiem niedawno w Pszczynie, tutaj na Śląsku. Jeżeli nie mieliście okazji, a jesteście gdzieś w okolicy, no to naprawdę zachęcam, bo bardzo fajne miasteczko, znajduje się tam również bardzo fajne muzeum, ale nie byłem w samym muzeum, byłem w tak zwanych stajniach, czy też chyba tak się to nazywa, tak? Tam też jest to obiekt, który został zaaranżowany, jest tam i była tam między innymi wystawa poświęcona żubrom. No i właśnie na tej wystawie między innymi zdjęcia tych dwóch panów były wystawiane w trakcie polowań na żubry. I to był dla mnie właśnie taki troszeczkę sygnał, żeby sobie wyjąć z moich pudełek gdzieś porozrzucane te monety, skompletować je razem i zastanowić się, co z tym dalej zrobić. Powiem Wam, bardzo fajnie właśnie oglądając jakieś historyczne fotografie, człowiek tak sobie myśli, dobra, okej, ja mam też u siebie jakieś elementy z tej epoki, jakieś właśnie elementy historyczne, monety, które chyba są właśnie najprostsze, jeżeli mówimy o posiadaniu właśnie jakiejś pamiątki z tamtej epoki. Już nie chcę wchodzić w kwestie związane z oceną tamtej historii, bo wiadomo, że jest to dla nas dosyć trudne, bo mówimy tutaj oczywiście o zaborze pruskim. No niemniej jednak są to monety bardzo mocno z Polską związane, no o czym sam się przekonałem właśnie na tamtych fotografiach, gdzie można było zobaczyć, jak powiedziałem, tych dwóch panów na tle budynków, które po dziś dzień stoją, między innymi zameczek myśliwski w Promnicach. Kto wie, kto jest tutaj z okolicy, zna te tereny, to pewnie wie, o czym dokładnie mówię.
No ale dobrze, troszeczkę się rozgadałem, a chciałem Wam pokazać, co mam i co planuję dalej z tym zrobić. Posłuchajcie, mam sporo, natomiast nie jest to komplet. I mówimy tutaj tylko i wyłącznie o monetach srebrnych dzisiaj. Cesarstwo niemieckie było tyle charakterystyczne, że od momentu powstania w 1871 roku monety, które tam były wybijane, każdy z księstw, miast, czy też królestw, które wchodziły w skład tego cesarstwa, na przykład Bawaria, Saksonia, Wirtembergia, czy chociażby Prusy, biły monety w jednym standardzie. Były to monety srebrne, pięciomarkowe, tak jak tutaj na przykład. I taka moneta to 27,77 grama, jest to srebro próba 900. Były to monety dwumarkowe, czyli 11,11 grama, też srebro próba 900. I w późniejszym okresie monety trzymarkowe i to jest 16,16 grama, również srebro próby 900. I te monety miały ten sam standard we wszystkich tych właśnie krajach wchodzących w skład cesarstwa, natomiast różniły się portretami władców. To powoduje, że jakby ten temat zbierania monet Cesarstwa Niemieckiego jest naprawdę bardzo szeroki. I ja powiem szczerze, no starałem się go omijać z tego względu, że wiem, że jest tam naprawdę mnóstwo monet, które kosztują bardzo, bardzo dużo. No i nie jest możliwe moim zdaniem, <laughs> no przynajmniej dla mnie przy moim budżecie zebranie całego cesarstwa, ale skupienie się na przykład już na Prusach też nie będzie proste, ale już wykonalne. Poza tymi monetami, to jak powiedziałem, tutaj mamy różne portrety, ja za chwilę Wam powiem, co dokładnie tutaj mamy. Mamy tutaj trzech władców z okresu właśnie Prus. I tu już mamy zróżnicowanie, jeżeli chodzi o portrety. Ja tak powiedziałem, jeżeli dołożymy sobie do tego chociażby Saksonię czy Bawarię, no to nam się to mnoży, mnoży i tak dalej. Poza tymi monetami dużymi, srebrnymi, mieliśmy jeszcze mniejsze nominały. Były to jednomarkówki, które były, tutaj akurat mamy w holderach, właśnie wyglądały w ten sposób. I one już były niezależnie od mennicy, niezależnie od miejsca, w którym były wybijane, one wyglądały w ten sam sposób, tak? Czyli tutaj już nie mamy portretu władcy. Natomiast różniły się tym, że tutaj nawet macie, zobaczcie sobie, opisałem datę, 2022 rok, zapłaciłem za tą monetę 19 zł, powiedzmy 20, tak? Ta pewnie podobnie. Do roku 1888 mieliśmy na tych monetach tak zwany mały orzeł, a następnie duży orzeł. Tutaj macie takie porównanie, jak to wygląda. I właśnie ten rok 1888 jest taki troszeczkę problematyczny, bo nie dość, że mieliśmy tam trzech władców, był to tak zwany rok trzech cesarzy, to jeszcze była właśnie zmiana tego orła na monecie. Tutaj jeszcze mniejszy nominał, pół marki, to jest późniejsza moneta, wcześniej było 50 feników, ale tej monety nie mam, więc to będę sobie chciał dołożyć. No dobra.
No więc tak, po kolei. Mamy Wilhelma I, który panował wcześniej, ale na tych monetach w tym standardzie był właśnie od roku 73 do 88. Następnie w roku 1888 mamy Fryderyka i ten władca panował tylko około 100 dni, o ile dobrze pamiętam, więc te monety są zdecydowanie rzadsze, ale o dziwo wiele z nich zachowało się w fajnym stanie. I następnie mamy monety, które są z Wilhelmem II i tutaj mam dwie piątki, zaraz Wam pokażę dlaczego, które były, no to są chyba najpopularniejsze monety, to są dwumarkówka, trzymarkówka, dwie piątki i następnie też Wilhelm II, ale w wersji w mundurze. Ta wersja w mundurze, no to już jest bezpośrednio przed pierwszą wojną światową. No i po pierwszej wojnie światowej generalnie no, cesarstwo przestało istnieć i monety przestano wybijać. No dobra, no to przejdźmy do tego, co mam i co planuję z tym zrobić. Słuchajcie, zacznijmy sobie od Wilhelma I. Dwie monety, dwumarkówka i pięciomarkówka. No i te monety bym chciał sobie docelowo wymienić, zwłaszcza tą dwumarkówkę, no bo ona jest taka typowa, to znaczy tych monet jest najwięcej i powiem Wam, jest trudno jest znaleźć taką monetę ładniejszą, a jeżeli jest, to kosztuje sporo. Po prostu te monety były długo w obiegu, mocno się zużyły, no i trudno jest coś fajnego znaleźć. Ta, powiem Wam, jest całkiem przyjemna jak na pięciomarkówki. Myślę, że taki stan 3. Zazwyczaj one są tutaj bardzo mocno wytarte, gdzieś tam ten zarost czy włosy Wilhelma są niewidoczne. No a tutaj zobaczcie, nawet ta tarcza na środku jest fajna, natomiast na pewno moneta była umyta czy też wyczyszczona, więc myślę, że to też będzie moneta, która w przyszłości będzie wymieniana. Następnie idziemy do właśnie Fryderyka. No i tutaj mam dwie monety i te monety są ok, to znaczy tutaj stan tych monet jest dla mnie zadowalający i one w kolekcji zostają. Mam pięciomarkówkę, bardzo ładną, ona ma tutaj takie nieświeżości w tle, no ale zobaczcie, jest naprawdę całkiem, całkiem fajna. No i mam dwumarkówkę, która jest monetą no, w stanie perfekt. To jest naprawdę rewelacja, z tej jestem naprawdę zadowolony. Zobaczcie, jak tutaj fajnie lusterko chodzi na tym. Piękna moneta. Zawsze mam obawy, jak ją wyjmuję z kapsla, ja ją mam w kapslu quadrum. No po prostu, żeby tutaj nic się z nią nie stało, bo byłoby szkoda. Moneta jest naprawdę super. No i teraz tak, dochodzimy do roku właśnie 1888 i tutaj są dwie monety, które są monetami problematycznymi. Jest to mianowicie Wilhelm II, ale w wersji z małym orłem.
No i na pierwszy strzał zobaczcie, tak ta moneta dokładnie wygląda, bo mam tą monetę, natomiast stan jest, jak widzicie, nie jakiś super powalający. Tą monetę też chciałbym wymienić, natomiast wiem, że będzie trudno. Będzie trudno, bo tych monet po prostu nie ma. Nakład tego był, o ile dobrze pamiętam, tylko gdzieś powyżej 50 tysięcy, więc biorąc pod uwagę, że sporo osób ten temat zbiera, no to jest to moneta trudno dostępna, a jednocześnie no, droga, tak. Ta sama historia jest z dwumarkówką, tak? Czyli jest dwumarkówka z tego rocznika z małym orłem, nie mam tej monety i ona też jest dosyć droga i rzadko występuje w handlu. Natomiast pięciomarkówka kolejna, czyli pięciomarkówka z Wilhelmem II. Tutaj jest rocznik 1907. To jest moneta powszechna. I słuchajcie, tych monet jest naprawdę mnóstwo na rynku i one w takich stanach trzecich da się je kupować nawet już kiedyś, wiem, ja za nie płaciłem po 120 zł, teraz bardziej te ceny są bliżej 140-150, ale generalnie są to monety stosunkowo tanie. Ale jest to też dziwne, że znaleźć tą monetę w stanie ładnym jest trudno. O ile właśnie takich monet w stanie trzecim jest na rynku mnóstwo, a jak się pojawia moneta w stanie drugim, jeden minus, no to cena idzie bardzo wysoko w górę. Więc te dwie monety też myślę w przyszłości będą do wymiany, aczkolwiek ta uważam nie jest zła na tle innych pięciomarkówek właśnie w tym stanie trzecim. Następnie trzymarkówka to jest też moneta, która na pewno pójdzie do wymiany, no bo jest przetarta. Natomiast słuchajcie, ja mam, to jest moneta, za którą ja kiedyś tam płaciłem w okolicach 70 zł, więc ona po prostu będzie wymieniona. I kolejna moneta, dwumarkówka. Dwumarkówka, która na pierwszy rzut oka wygląda też bardzo fajnie, natomiast jak się jej przyjrzeć, to ona jest delikatnie przetarta. Więc zastanawiam się, co z nią zrobić, czy ją zostawię, czy też będę ją wymieniał. I powiem Wam, do tej monety na mojej karteczce zapisałem sobie cenę 46 zł, ale moneta była kupowana w 2020 roku, czyli 5 lat temu. I teraz przechodzimy do... I tu jeszcze może taka drobna dygresja, jeżeli chodzi o te monety. Słuchajcie, ja przy okazji tych monet, ja miałem zakodowane u siebie tak w głowie, że mam generalnie ładną monetę, jeżeli chodzi o 3 marki, że mam ładną monetę dwumarkówkę i że one są w takich stanach, że absolutnie nie trzeba z nimi nic zrobić. Natomiast jak sobie wszystkie powykładałem, porównałem chociażby do tej dwumarkówki tutaj z Fryderykiem, no to stwierdziłem, że moje podejście właśnie do stanu monet, delikatnie mówiąc, lekko się zmieniło i wymagania też zostały postawione troszeczkę wyżej. Dobra, dalej idziemy. Idziemy do monet właśnie już, gdzie mamy Wilhelma II w mundurze. I ta dwójeczka jest bardzo ładna i ona na pewno w kolekcji zostanie. W takiej naturalnej patynce 1913 rok.
Trójka też jest ładna. Też raczej póki co nie planuję jej wymieniać. Też tutaj mamy 1914 rok. No i piątka. Piątka, która jest problematyczna, bo to jest właśnie przykład na to, ja byłem święcie przekonany, że mam bardzo ładną piątkę. Natomiast jak teraz się jej dokładniej przyjrzałem, to stwierdziłem, że no raz, że widać dosyć mocne ślady zużycia, są też jakieś skaleczenia. Jest tutaj gdzieś ubicie takie delikatne. Teraz się to postaram znaleźć. O, tutaj. Na rancie ona była w kapslu Quadrum. Powiem Wam, ten kapsel jest o tyle zdradliwy, że po prostu tego tak nie widać, jak mamy taką fajną czarną piankę naokoło. Więc generalnie moneta ma fajny detal, nie jest w złym stanie, ale po prostu wiem, że da się bez problemu tą monetę kupić w ładniejszym stanie i nie są te monety jakoś specjalnie drogie, więc ta pewnie też będzie do wymiany. Dalej przechodzimy do monet okolicznościowych. I tutaj mam dwie monety wybite z okazji bitwy, setnej rocznicy bitwy pod Lipskiem. No i te monety jak najbardziej są w stanie, który jest dla mnie ok. Ta moneta też, o ile dobrze pamiętam, płaciłem za nią kiedyś gdzieś w granicach 70 zł. A tutaj sobie nie przygotowałem teraz ceny, ale ta była chyba kupowana później, więc była już po takich wzrostach cen monet, więc pewnie płaciłem za nią więcej. Następnie mam dwie, trzy markówki okolicznościowe, jedna Uniwersytet w Berlinie i to też są monety w stanie, który mnie tutaj zadowala i nie planuję ich wymieniać. Uniwersytet w Berlinie i Uniwersytet w Wrocławiu, czyli kolejna rzecz jakby tak mocno wskazująca na to, że warto te monety zbierać jako monety z Polską związane. Też moneta w stanie, który jest dla mnie ok i nie planuję jej wymieniać. No i kolejna moneta też okolicznościowa właśnie z Wilhelmem II. I ta też jest w całkiem fajnym stanie. 3 marki, 1913 rok. Dobra, słuchajcie, więc pokazałem Wam, co mam. Powiedziałem mniej więcej, co planuję robić, czyli będzie kilka z tych monet, tak jakby tak na szybko patrząc, co stąd będzie do... A tą pominąłem, słuchajcie, o. I to jest właśnie, o widzicie, to jest rocznica powstania Prus i ta moneta, co do niej mam wątpliwości, bo ona jest na pewno umyta, ma taki troszeczkę nienaturalny połysk, ale detal jest całkiem fajny, więc nad nią się zastanawiam. Do niej jeszcze jest dwumarkówka, której nie posiadam i brakuje tutaj jeszcze w tym całym zestawieniu tak zwanego Mansfeldu, czyli trzy markówki, która też jest monetą bardzo drogą. To zobaczymy, czy uda się ją dołożyć. O ile ta dwumarkówka jest powszechnie dostępna i to jest kwestia kupienia ładnej sztuki, natomiast Mansfeld jest monetą rzadko występującą i drogą. Dwumarkówka tutaj z małym orłem rzadko występuje, z monetą drogą. Pięciomarkówka, jeżeli bym chciał podmienić, tak samo rzadka i droga. Pozostałe tutaj, te starsze, tak samo, trudniej dostępne, ale są. Natomiast jak widzicie, do zbioru w ogóle sztuki już mam. Te dwie bardzo łatwo dostępne, tylko kwestia wybrania jakiegoś egzemplarza. Praktycznie na wszystkich aukcjach te monety się pojawiają, podobnie ta moneta. Więc tak jeszcze raz podsumowując, raz, dwa, trzy, cztery, pięć monet, które łatwo będzie wymienić. Tą wymienić będzie trudno, nad tą się zastanawiam, nad tą się zastanawiam. I trzy są do dołożenia. Jedna łatwo dostępna i dwie bardzo rzadko występujące. Zobaczymy, czy uda się to skompletować. Ja sobie na to daję troszeczkę czasu, to znaczy nie planuję tego robić jakoś tak na hura, natomiast wrzucam sobie je teraz na mój celownik, no i zobaczymy, czy uda się coś upolować. No i słuchajcie, przy okazji, jak jestem przy tych monetach, to powiedzcie mi, czy spotkaliście się, dajcie mi znać w komentarzu, czy spotkaliście się właśnie z jakimiś tackami dedykowanymi do właśnie takiego zaprezentowania tych monet, czyli nie na roczniki, ale właśnie na typy, żeby można było je poukładać, najlepiej jeszcze z jakimś opisem typu władca, lata panowania, czy też opisy monet okolicznościowych. Bo powiem Wam szczerze, fajnie by to wyglądało właśnie jako jedna tacka, ale nie znalazłem. Jak znacie tego typu rozwiązania, dajcie znać. Dobra, bardzo Wam dziękuję za obejrzenie tego materiału i zapraszam Was na kolejne filmy. Do zobaczenia, cześć.